Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot. Witam Was w kolejnym czytaniu, kochani moi drodzy. Ci, co mnie nie znają, mam na imię Anna i tarot jest moją pasją. Kochani, dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Dziękuję, że tak pięknie działacie. Więc ja w tym momencie też się Wam tu odwdzięczam i dzisiaj wrzucam, bo chciałam to wrzucić teraz na niedzielę, ale ja myślę, że dzisiaj troszeczkę wcześniej wrzucę, żebyście już mieli. No i kochani, sprawdzamy dalej energetykę. Dzisiaj zrobimy sobie, kochani, bratnie dusze. Zobaczymy, co u bratnich dusz się dzieje. Co tam aspektu męskiego i aspektu żeńskiego. Mam nadzieję, że czytania Wam się teraz podobają. I sprawdzimy, kochani, co tam u bratnich duszyczek. Jeszcze tutaj tylko troszeczkę poustawiam, tak żeby było wygodnie. Bratnie dusze. Dobra, sprawdzamy z przełożenia. Jeszcze mi tutaj coś, o. I już patrzymy, co tu się dzieje. O, jeszcze odwrotnie mi się zrobiło, ale to nic. No, będzie, będzie wybór, słuchajcie, pomiędzy dwoma osobami. Już aspekt męski tutaj, no niestety dalej, dalej ma ten sam problem. Potem widzę, kochani, że ma energię maga, czyli magikuje, czyli ma tutaj to szczęście, to bym powiedziała, to takie nawet w pracy, czy właśnie w jakichś tam aspektach takich, bym powiedziała, życiowych. No i kochani, jest słoneczko, czyli jest tutaj bardzo dobrze, czyli dobrą energię ma aspekt męski, czyli niczym się nie przejmuje, idzie do przodu, spełnia swoje marzenia. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie w całej energetyce. No i kochani, patrzymy, co tu się dzieje. Piątka mieczy.
O, się odwróciło. Ale to nic. Paź pentakli. Zobaczcie, mag. Um, może przesunę. E, Królowa buław. E, siódemka mieczy. As pentakli. Dziewiątka mieczy. As mieczy. Ósemka mieczy. Uuu. Trójka buław. Dzisiaj troszeczkę zrobiła wam, zrobiłam wam troszeczkę więcej tych kart. E, czekajcie, może zrobimy tak właśnie, żeby tutaj było dla was wszystko widoczne. Dziesiątka pentakli, trójka pentakli, cesarzowa, królowa mieczy, pustelnik. Przepraszam. No i zobaczcie w tle to właśnie to słoneczko. Kochani moi drodzy, jaka tu będzie historyjka? Co ja tu widzę? Wiecie co? Tu nie będzie działania. Tu aspekt męski. Teraz na ten moment, moi drodzy, on się kłóci. Zobaczcie, mamy piątkę mieczy. On się kłóci ze swoim rozumem, ze swoim e, sercem. Nie wie, w którą stronę pójść. Zobaczcie, miecze to jest po prostu blokada. To jest typowa blokada aspektu męskiego. On tutaj nie będzie działać. On tu będzie patrzeć. On tu będzie e, wnioskować. Możliwe, że podejdzie z jakąś propozycją, ale to będzie, słuchajcie, działanie powolne. To nie będzie takie szybkie e, działanie. To będzie takie działanie, że chcę coś zrobić, ale ja zrobię to właśnie dobrze. Dobrze, czyli właśnie jeżeli chodzi o tego maga, czyli że on tutaj w tym magiku będzie magikował, będzie tutaj właśnie e, próbował coś e, zdziałać, ale e, bym powiedziała, że tam, gdzie teraz e, aspekt męski jest, e, to na razie on tutaj nic nie będzie robił. On tu będzie tutaj robił w swojej sferze, bo zobaczcie, mamy tą królową buław, czyli wy, wy go przyciągacie, ale on jeszcze tutaj myśli, bo on widzi, że wy będziecie stawiać wszystko na swoich zasadach, że wy się nie pokazujecie tak od razu. Jeszcze potem zobaczymy jeszcze a propos aspektu żeńskiego. No zobaczcie, są te blokady, siódemka mieczy. On tutaj się będzie jeszcze tym mieczem się tutaj bronił. Nie będzie chciał tak do końca pokazać swoich emocji, swoich uczuć. Te uczucia są na razie, słuchajcie, takie ukryte, więc może być nawet jakaś tajemnica, która może jeszcze w tej siódemce wyjść.
As pentakli buduje, buduje, robi. Jeżeli nawet jest aspekt męski teraz w związku, to on będzie się teraz poświęcał temu związkowi, chociaż tak nie do końca, bo zobaczcie, nie śpi po nocach, myśli, nie wie, jak wyjść z tej sytuacji. Um, Ja bym powiedziała, że tutaj w tej dziewiątce razem z piątką rwie się serce, rwie się, ale chce, chce zaszumić. W asie mieczy ma to spełnienie, ale takie spełnienie, bym powiedziała, takie, powiedziałam taką odwrotność, że jeżeli aspekt męski teraz nie widzi wyjścia z sytuacji, to on będzie przemyśliwał, on będzie wywnioskowywał z tych trzech kart, zobaczcie, naukę, że powroty do przeszłości i możliwe nawet być tak, że nawet jeżeli będą wchodzić tutaj, słuchajcie, układy trójkowe, no to bym powiedziała, no tutaj nie będzie tak za bardzo fajnie. Dziesiątka pentakli, spełnienie finansowe i tutaj też ogólnie rzecz biorąc aspekt męski, no jest przygotowany na pewne rzeczy. Cały czas pracuje, tworzy, działa, żeby tutaj było dobrze, żeby to było takie właśnie z jego strony takie właśnie przygotowujące się na ten, bym powiedziała, może na to działanie, albo na ten nawet sukces. Ale cesarzowa stoi. Cesarzowa stoi, ona pilnuje, nie daje dojść do pewnych spraw. Możliwe, że aspekt, przed aspektem męskim są pewne rzeczy ukrywane i to dosyć dużo. Dużo takich bardzo ważnych spraw. Wy oczywiście e, też się bronicie przed tym uczuciem. Możliwe, że będziecie domykać najprawdopodobniej e, tą relację. E, no i jest to osamotnienie i zobaczcie, no jest wielka tęsknota, wielka tęsknota aspektu e, męskiego, bo widać, że e, tak, e, to niespanie, tutaj to właśnie nie, ja bym powiedziała niespełnienie, bo powiedziałam, że spełnienie, ale tutaj bardziej niespełnienie. E, nie, nie ma wyjścia z sytuacji i to, i to osamotnienie, wiecie. E, zobaczmy jeszcze, kochani, e, co tam będzie aspekt męski miał w tle. E, czyli tak jak mówiłam, to spełnienie, e, uczucie jest, ale takie, słuchajcie, może to być nawet i, nawet i przyjaźń, chociaż niekoniecznie. No żałuję, żałuję aspekt męski tutaj, że nie jest z wami. Zobaczcie, znowu nam z ósemką, dziesiątką, no są te bóle, jest ten ból, jest to cierpienie.
Ukrywa się, chowa się, nie chce pokazywać swoich pewnych rzeczy. Chciałby się poczuć aspekt męski też trochę bezpiecznie w tym, co teraz robi i działa. Nauka dawania i brania przede wszystkim. Doświadczenie życiowe, zobaczcie. I nadal aspekt męski zawiesza relacje, zawiesza relacje na ten moment. To nie będzie yy, dalej kontynuowane, chociażby, że jeżeli wy jesteście w relacji, to on nie będzie tego ruszać. On będzie miał szacunek do tego, że wy jesteście w innym związku. O, zobaczcie, nawet aż mi, aż mi karty poleciały z wrażenia. Yy, I zobaczcie, no i jest to yy, uczucie. Czyli już tutaj mniej więcej wiemy, jak to yy, będzie wyglądało. Yy, I powiem Wam tak. Yy, aspekt męski będzie się Wam przyglądał, będzie Wam się przyglądał, będzie patrzał, co Wy robicie, jak robicie. Nawet aspekt męski, bym powiedziała, nawet Was podziwia i jest takim, bym powiedziała, troszeczkę w szoku, że wyście nawet dotrzymali tego słowa, które wyście mu powiedzieliście kiedyś tam, może w przeszłości, że Wy to realizujecie, że działacie. Dobrze, lecimy dalej. Zobaczmy, jak potoczy, czy będzie działanie. O, może tak. Czy będzie działanie aspektu męskiego, czy będzie działanie? Siła. Szóstka. Paź kielichów. Cesarz. Wiecie co? Aspekt męski, on będzie miał dużo siły. On będzie miał dużo siły i, i energii na to, żeby teraz tak, jest teraz do, w dobrym momencie, w dobrym momencie jest to uczucie, ale on tutaj będzie wywnioskował to doświadczenie i to doświadczenie życiowe mu powie, bo on doskonale wie, w którym kierunku pójść. Czyli może być nawet, że aspekt męski nawet powie dość, ja nie będę trwał w czymś, co mi nie służy, co, co mi nie odpowiada na ten moment, ale ja na razie nie będę wchodził od początku, tylko spokojnie, e, z takim e, spokojem, e, z doświadczeniem. Zobaczmy, co jeszcze, e, jakie będą intencje, jakie intencje aspektu męskiego.
Jakie intencje? Czwórka mieczy, as kielichów, dwójka buław i król kielichów. Wiecie co? Ja Wam powiem tak. Tutaj aspekt męski potrzebuje teraz w czwórce wypoczynku. Wypoczynku, zrelaksowania, bo on tutaj w asie będzie miał to spełnienie. On tutaj będzie myślał, on tu będzie w tych dwóch kartach taki będzie trochę niespokojny, ale to już wyjdzie w takim, e, powiedziałabym, e, bo mi brakuje słowa, e, aspekcie tego, że jeżeli on tutaj będzie wybierał, to on wybierze mądrze, bo nie będzie chciał, żeby mieć, e, jak gdyby, e, bym powiedziała, powtórki z przeszłości, żeby te błędy, które były w przeszłości, żeby one się nie powtórzyły. Dobrze, i lecimy dalej. I jaka rada? I jaka rada dla aspektu męskiego? Jaka rada? Dziesiątka kielichów, szóstka mieczy i dwójka mieczy, widzicie? Czyli tak, jeżeli aspekt męski jest w związku, czyli ma to spełnienie, to on może się trzymać tego spełnienia. Ale jeżeli mu to nie odpowiada, to zobaczcie, znowu są powroty do przeszłości, jest analizowanie i dwójka yy, mieczy, czyli będzie ten wybór. Ale on tutaj nie widzi też jakiejś okazji, bo okazja może się okazać tym, ja jeszcze dołożę, o, wali się, wali się aspektowi męskiemu. Zobaczcie, tak jak mówiłam, że nie widzi okazji, zobaczcie. Mamy piątkę kielichów, czyli jest ten ból, jest to, jest ta zajebista, nie bym powiedziała, no zajebista, powiedziałabym bardzo wielka yy, tęsknota za wami. No i, i będzie się waliło, będzie się waliło albo u aspektu męskiego, albo u was. Chociaż zobaczymy jeszcze w aspekcie żeńskim, jak wyjdzie. No i jest, ma, ma tą opiekę z góry, czyli yy, aspekcie męskim, jeżeli chcesz, to działaj, bo teraz czas ci sprzyja. I zobaczcie w tle znowu. Umiarkowanie, czyli znowu anioły, zaufaj aniołom, tak, zaufaj aniołom, zaufaj górze i zobacz, co tutaj masz. Masz spełnienie i masz tą arcykapłankę, zobacz, czyli będzie to spełnienie. Jeszcze tak Wam pokażę, bo tutaj, ale nie chcesz, wiem, że nie chcę, że aspekt męski nie chce tego zranienia, tego bólu, nawet zranić może inne osoby.
Ale jeżeli on pokona te lęki i te wszystkie rzeczy, które poniekąd są po drodze, zobaczcie, jest nowy początek. I tego aspektom męskim życzę, kochani moi drodzy. Jeżeli się podobało, to pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i zapraszam nowych subskrybentów. Przede wszystkim też tutaj zachęcam gorąco panów do subskrybowania kanału Pisces Tarot, bo jest Was bardzo malutko, więc serdecznie i gorąco zapraszam. Jeżeli chcecie kontaktu ze mną, a propos czytań, a propos oczyszczenia i tak dalej, to wszystkie linki będziecie mieli pod spodem. I kochani moi drodzy, lecimy. Zobaczmy, co tu się będzie działo aspektu żeńskiego. Aspekt żeński. Jeszcze raz przesunę. Aspekt żeński, żeby ten... Zobaczymy, co wam tu u Was, dziewczyny i kobitki kochane, moje drodzy. Bratnie dusze. Uuu. Bratnie dusze chcą wyjazdu, chcą przyjazdu, może chcą e, spotkania z bratnią duszą. Tutaj będzie coś wyjaśniane, słuchajcie. Będziecie między sobą rozmawiać. W międzyczasie też macie powroty do przeszłości, wracacie, też wnioskujecie, wyciągacie doświadczenie. E, zobaczcie, nawet nie zdążyłam powiedzieć, a już powiedziałam doświadczenie, zobaczcie, i mamy tego cesarza. Czyli faktycznie Wy też będziecie wyciągać to doświadczenie życiowe z popełnionych błędów, czy tam e, lekcji, bo może być tak, że to była Wasza lekcja e, życiowa i tak dlatego to wszystko, kochani, wyszło. Patrzymy dalej. E, Piątka kielichów, Królowa kielichów, dziewiątka pentakli, czwórka pentakli, koło fortuny, paź buław, sprawiedliwość, król buław, czy tu dołożę, bo zapomniałam, piątka pentakli, królowa mieczy, siódemka mieczy, byście widzieli słońce, I też pustelnik, tak jak zobaczcie, jak, tak samo jak u aspektu męskiego. I też mamy wieżę, słuchajcie, no niesamowite. I piątka pentakli. Czyli też u aspektu żeńskiego będzie się coś walić. No i ten cesarz, kochani, w tle. I już opowiadam Wam, kochani, co tutaj się może wydarzyć, jaka będzie historia. Ja bym powiedziała, że tak, aspekt męski, bar- y, żeński, przepraszam, Boże, to mnie ten męski cały czas. Aspekt żeński, ja bym powiedziała, wiecie co? Bardzo chcę wejść w energię żeńską. Bardzo. I bardzo stawia na siebie. Ale pomimo tego, zobaczcie, on cały czas, wy jesteście w takim dołku psychicznym, nie chcecie zamykać, też żałujecie pewnych rzeczy, pewnych spraw. Królowa kielichów, no macie to uczucie, też jeszcze to, to też nie jest zakończone do końca. Jeszcze macie jakąś, ja bym powiedziała, nadzieję na to, że coś się może wydarzyć między aspektem męskim a wami. No i stawiacie tak na siebie, robicie, uczycie się doświadczenia, rozwijacie się, zbieracie owoce swojej pracy. To jest dla Was teraz najważniejsze. Możliwe, że będziecie mieli jakieś propozycje zawodowe i to będzie teraz Wam tak naprawdę przyświecało Wasze działania, jeżeli chodzi takie właśnie życiowe. Zobaczcie, koło fortuny. Dlaczego Wy cały czas wracacie do tego? To zobaczcie, to będzie nowy cykl. Znowu, ja bym powiedziała, jakbyście się kręciły się cały czas w kółko. Jakby to, co tutaj miałyście um, i tutaj właśnie, jakbyście ch- nie chciałybyście tutaj pozamykać pewnych spraw. Wy jeszcze, mówię, macie tą nadzieję, w paziu idziecie jakby do przodu, chcecie tutaj pokazywać, że wszystko jest ok, a tak naprawdę nie jest ok. Bo widzicie, macie, znowu wyważacie, znowu patrzycie, ogień i woda. Patrzycie na tego króla, bo wiecie, że on, on was przyciąga, on was interesuje, ale dlaczego on was interesuje, skoro wy stawiacie na siebie? Stawiajcie na siebie. Stawiacie na siebie, zamykacie te drzwi. Ale się bronicie. Macie królową mieczy. Ona patrzy, ona też obserwuje. I tak samo też będzie ukrywała, tak jak aspekt męski. Nie będzie też mówiła wszystkiego. Będzie takie, słuchajcie, ja wiem, nie wiem czemu, ale mi tutaj przychodzi do głowy zabawa w kotka i myszkę, nie wiem czemu. No ale też w słońcu macie to spełnienie marzeń i macie tutaj, idziecie też po swoje sprawy, więc aspekt żeński też bardzo pięknie Do pewnego momentu wy będziecie mieli, bym powiedziała, i u aspektu męskiego, i u aspektu żeńskiego tak samo. Raz będzie dobrze, raz będzie źle. Też będziecie w tym pustelniku tutaj też przemyśliwać pewne rzeczy, będziecie szukać tego światełka w tunelu, żeby, to, żeby ta latarenka w końcu się Wam zapaliła. Też będzie się tutaj waliło coś, coś, może coś jeszcze nie będzie do końca dla Was jasne. Będziecie takie zagubione, nie będziecie wiedziały dlaczego i po co, ale ja myślę, że to minie, bo mówię, musicie też się nauczyć swojego dawania i brania, czyli będziecie musieli wiedzieć, w którą energię wejść, czy wejdziecie w energię um, tego króla, czy nie. E, ale zobaczmy jeszcze, co... No i tak, jak Pisces Tarot nie pomyśli, to nie pomyśli. E, a zobaczymy właśnie, czy będzie jeszcze działanie. E, działanie. Działanie według aspektu e, męskiego. Czy będzie działanie? Dziesiątka, szóstka kielichów, szóstka buław i trójka mieczy. Nie, słuchajcie, aspekt żeński nie zrobi działania. Aspekt żeński, jeżeli będzie w związku, to on będzie się tego związku jeszcze na razie się trzymał, ale jest ten ból, jest to cierpienie. Tutaj będziecie wchodziły po jakieś zwycięstwo, no i nie będziecie chciały poniekąd krzywdzić pewnych osób w swoim otoczeniu, może nawet siebie. Zobaczymy, jakie macie intencje wobec aspektu żeńskiego. Jakie intencje? Jakie intencje? Trójka buław, ósemka mieczy, król kielichów. No, też nie widzicie wyjścia z sytuacji, też macie powroty do przeszłości, ale jest to uczucie i czekacie, na, macie tą nadzieję na to uczucie, na tą miłość, na tą nową miłość może. I zobaczmy, jaka rada jeszcze. Jaka rada. Jaka rada. Król mieczy, as kielichów i czwórka buław. Tak, czekacie, czekacie, ale on tutaj e, też najprawdopodobniej, jeżeli zobaczymy, bo nie powiem Wam na sto procent, ale też aspekt męski e, będzie się wzbraniał, będzie się wzbraniał tego uczucia, macie to spełnienie, no i najprawdopodobniej z aspektem męskim byście chcieli coś tutaj poświętować, możliwe, że gdzieś wyjechać i e, właśnie te swoje sprawy, e, słuchajcie, powyjaśniać. E, I tak, kochani moi drodzy, Bo jeżeli wy, wy będziecie brały to doświadczenie życiowe, stawiacie na siebie, idziecie, chcecie, żebyście tutaj chciały błyszczeć, żebyście się chciały pokazać, chcecie ustrzelić właśnie aspekt męski, ale chcecie to zrobić mądrze, mądrze i być może możliwe, że dacie mu szansę i będziecie właśnie jak ta arcykapłanka. Zobaczcie, w aspekcie męskim też była arcykapłanka. Czyli jeżeli nam się tu pojawia i tu, to znaczy, że jest jakaś dla Was szansa, dla bratnich dusz. Możliwe, że powtórzycie ten cykl właśnie z koła fortuny, ale będziecie się bronić. Będziecie, o i zobaczcie, też macie podobnie. Też będzie się kłóciło się, e, zobacz, przepraszam, będzie się kłóciło właśnie rozum i serce. Ale uczucie jest i to uczucie, ono tutaj też będzie jeszcze jakoś tam, zobaczcie, tutaj właśnie będzie kiełkować. Możliwe, że bratnie dusze będą szły zupełnie w innym, nowym kierunku, ja bym powiedziała. No i też Wam jest potrzebny też odpoczynek, medytacja, słuchanie się w siebie. No i znowu ten król Wam tutaj będzie Wam, Was, bym powiedziała, korcił, ciekawił. No ale mamy dwójkę kielichów, czyli mamy to spełnienie, słuchajcie. Dobrze, kochani moi drodzy, to tyle od Pisces Tarot, jeżeli chodzi o bratnie dusze. Czyli wiemy, że jeżeli się Wam podobało, to pamiętajcie, kciuczki w górę. To, że aspekt żeński musi stawiać na siebie, aspekt męski idzie powolnym krokiem do Was. Takie, to będzie takie wyważone. U Was też podobnie będziecie też tutaj też wyważały pewne sprawy. Kochani moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie bardzo. Dzisiaj troszeczkę krócej te bratnie dusze. Myślę, że będziemy dalej działać tak, jak działamy. Pamiętajcie o subskrypcji, kurczę, za szybko powiedziałam, o subskrypcji kanału, aby to tutaj było dla wszystkich jasne. Zapraszam też na medytację z Pisces Tarot, też linki macie pod spodem. Zapraszam na ten drugi kanał. Pozdrawiam cieplutko, Pisces Tarot, pa pa.